Kto rano wstaje, temu coś tam, coś tam. Jest 6:00. Dzisiaj w Sztokholmie cały dzień ma lać deszcz. Poza porankiem. Więc komu chce się zwiedzać, ten musi wstać. Także jeszcze 5 minut. Jak widać, pobudka niewiele pomogła. Ledwo zdążyliśmy zjeść śniadanie i leje, ale przynajmniej w pełnym słońcu, więc jest nadzieja. Co jest fajne w komunikacji miejskiej w Sztokholmie, to jest to, że na jednym bilecie możemy podróżować wszystkimi środkami komunikacji i to jest nie tylko to metro, tylko też wszystko to, co na tych tablicach widać. Czyli to są autobusy, tramwaje, łódki i także kolejka podmiejska, do której teraz idziemy. Jest kilka linii kolejek podmiejskich. My akurat wsiadamy w tej chwili w Roslagsbanę. I Roslagsbana to jest kolejka, która zawozi ludzi do w sumie takich najdroższej dzielnicy podsztokholmskiej. Są tam najdroższe nieruchomości w Szwecji, które dzisiaj będziemy właśnie oglądać. Warto Roslagsbaną przejechać się tylko dla widoku. Oho, świetnie. Nie dla takich widoków. Ale zaraz się okaże, albo i nie. Warto się Roslagsbaną przejechać dla samych widoków. Tutaj będziemy przejeżdżać przez najpiękniejsze części Sztokholmu. I znowu to samo. <laughs>
Najpiękniejsze części.
Tak, tunele.
Podobno jest tak, żeby mieszkać na Djursholm, trzeba mieć tam rodzinę od pokoleń. Albo trzeba znać kogoś, kto potwierdzi, że jesteśmy super ludźmi i oni z kolei mają tam, żyją od pokoleń. Pieniądze nie wystarczą, żeby mieszkać na Djursholm. Dostać się tam to jest jakaś masakra. Bo po pierwsze do samego Djursholm, tam dokąd my idziemy, nie dojeżdża żaden autobus, żaden pociąg. Więc do stacji, do której my próbujemy się dostać, nie możemy się do niej dostać, bo wszędzie są zamknięte drogi remontami, co nam udowadnia tylko, że naprawdę idziemy do miejsca elitarnego, gdzie wstępu nie ma każdy. Podróż nasza, która powinna trwać 47 minut, trwa już drugą godzinę. Oczywiście trochę było z mojej winy, dlatego że wsiadłam w kolejkę Roslagsbanę z dopiskiem S, co znaczy, że jest snab, <laughs> czyli pospieszny. I w sumie minęliśmy 3 stacje, na których się w ogóle kolejka nie zatrzymała. Więc tak sobie już 2 godziny wędrujemy i jesteśmy już na pobliżu. Stację przed. Widzimy, że nawet samochody wyglądają już troszeczkę inaczej niż w centrum Sztokholmu, bo są tak jakby luksusowe. Te domki wszystkie z pozoru wyglądają tak samo, ale wejdziemy za żywopłocik i hops, stoi droga BMeczka. I to jest taka dosyć dobra charakterystyka tego miejsca. Znaczy jeszcze nie jesteśmy w tym miejscu, gdzie są te najdroższe domy, ale to jest taka charakterystyka tego miejsca, że te wszystkie domki wyglądają mniej więcej tak samo. Jeżeli widzimy taki czerwony drewniany domek, to raczej nam się nie wydaje, że jesteśmy w jakimś mega drogim miejscu, tymczasem one kosztują po setki tysięcy, tfu, setki milionów koron niektóre z tych domów. Także to jest taka bardzo elitarna dzielnica. Ktoś mi też opowiedział taką historię, że tutaj Szwedzi, którzy mieszkają, nie wyróżniają się praktycznie niczym. I nawet do pracy jeżdżą słabszymi samochodami. I czasem jest tak, że stoi na podjeździe zwykłe jakieś tam Volvo, a z garażu wystaje drogi McLaren, którego nie ruszają, nie jeżdżą nim. On po prostu jest po to w garażu, żeby go głaskać, a nie żeby pokazywać sąsiadom. Dotarliśmy już teraz do archipelagu sztokholmskiego w sumie. Końcóweczka wyspy Djursholm. I tak, no, robi duże wrażenie. Zobaczcie teraz kilka fotek, które zrobiliśmy po drodze podczas spaceru.
Wychodzę właśnie z bloku w Bredäng i będę jechać do miejscowości Täby i będę tam jechać 1,5 godziny. To jest podobno sztokholmska norma, że jeździ się bardzo długie trasy i bardzo długie trasy i bardzo długo te trasy się jeździ. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powoli zaczyna słoneczko coraz mocniej, mocniej świeci, zaraz zacznie się Magic Hour. I no, wygląda to naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Dzień dobry. Takie hamburgery. Tu się dzieje. W takich okolicznościach przyrody. Wbiła mu nóż prosto w gardło. Na pewno. I na Bredäng.
No trudno, no.
Kött från Sverige to jest najważniejsze.
No dobra, już nie.
Ja nie wiem, czy tam z rękoma.